Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, drodzy goście. Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło i czuję się zaszczycona, że mogę wystąpić na konferencji poświęconej aktualnym wyzwaniom kontraktowym w sektorze energetycznym. Nazywam się Anna Zbiegień-Turzyńska i jestem prodziekanem Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego do spraw współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Dzisiejsze wydarzenie organizowane przez tutejszy Sąd Arbitrażowy powstało między innymi we współpracy z macierzystym moim wydziałem, Wydziałem Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. I cieszę się ogromnie, że w dzisiejszej dyskusji, w dzisiejszej debacie będą brali udział przedstawiciele tak różnorodnych środowisk. Są z nami przedstawiciele środowiska arbitrażowego, są z nami przedstawiciele środowiska naukowego, są z nami praktycy prawa. Proszę Państwa, ta wielość i różnorodność perspektyw jest w mojej ocenie gwarancją tego, że dzisiejsza dyskusja nie będzie miała właśnie wyłącznie teoretycznego charakteru, ale będzie podejmować realne zjawiska społeczne i gospodarcze i przyczyni się do wypracowania rozwiązań prawnych, takiej interpretacji prawa, która z jednej strony służy stabilnemu rozwojowi sektora energetycznego, a z drugiej strony pozwala też na poszanowanie i uwzględnienie praw i słusznych interesów stron zaangażowanych w realizację różnych przedsięwzięć energetycznych. Proszę Państwa, ta wielość i różnorodność perspektyw pozwala na podjęcie dialogu pomiędzy teorią a praktyką, pomiędzy sektorem prywatnym i publicznym, pomiędzy nauką a gospodarką, biznesem. Proszę Państwa, mówiąc o tej wielości perspektyw i mówiąc o tym swoistym połączeniu sił, nie mogę nie wspomnieć, iż w minionym tygodniu doszło do zawarcia porozumienia pomiędzy tutejszym sądem arbitrażowym a moim wydziałem, Wydziałem Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Proszę Państwa, to porozumienie zakłada wielopłaszczyznową współpracę. Planujemy między innymi realizację różnych przedsięwzięć edukacyjnych, jak na przykład studia podyplomowe Arbitraż w praktyce. Planujemy również krzewić ideę arbitrażu wśród młodzieży akademickiej, między innymi poprzez zapraszanie studentów prawa na praktyki sądowe w tutejszym sądzie. Dalej planujemy również rozwijać wspólne inicjatywy naukowe, konferencje, seminaria, szkolenia. Proszę Państwa, tematyka dzisiejszej konferencji, jak wspomniała Pani Przewodnicząca, no nie może być bardziej aktualna.
Polska energetyka znajduje się w czasie czy w czasach takich bardzo dynamicznych przemian. Ścierają się tutaj różne racje, różne interesy. Z jednej strony zachodzi potrzeba takiej swoistej transformacji polskiej gospodarki, w tym energetyki, w kierunku bardziej zrównoważonym. Na to wszystko nakłada się taka perspektywa, powiedziałabym, publiczna, związana z zapewnieniem bezpieczeństwa energetycznego i wreszcie na to wszystko nakłada się również perspektywa prywatnoprawna, no, która wymaga jakiegoś ukształtowania odpowiedniej relacji kontraktowej. Proszę Państwa, w centrum dzisiejszej dyskusji znajdują się zagadnienia, które mają właśnie kluczowe znaczenie z punktu widzenia powodzenia przedsięwzięć energetycznych. Omawiane będą dziś różne zagadnienia, od zmian w przepisach o umowie o roboty budowlane, przez problematykę opóźnień w realizacji projektów energetycznych, po wreszcie specyfikę kontraktów energetycznych, w tym dotyczących OZE. I znów są to zagadnienia, które rozwijają się, można powiedzieć, na styku różnych płaszczyzn dyskusji, bo z jednej strony jest to płaszczyzna dotycząca gospodarki, dalej jest to płaszczyzna dotycząca polityki państwa, polityki klimatycznej i wreszcie prawa prywatnego. Proszę Państwa, nie przedłużając, życzę Państwu owocnych i inspirujących dyskusji i tak jak to w naszym środowisku prawniczym, sporów, które prowadzą do lepszego zrozumienia i nade wszystko doskonalenia prawa. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.